Tu jest start. I kończymy to tutaj w Gacie. Fajnie, no jadę w takie nieznane, bo tutaj nie znam tej trasy w ogóle. To jest taka ścieżka. Tutaj, o, zostawiam rower. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj spotykamy się na wycieczce rowerowej. Jadę dzisiaj rowerem naokoło jeziora Łebsko. Jestem właśnie już w trasie. Jestem gdzieś w lesie, w Parku Narodowym już teraz, w Słowińskim Parku Narodowym. I jadę tak według szlaku rowerowego, według aplikacji. A pokażę Wam gdzie jesteśmy. Jestem teraz, przejechałem Żarnowską. Znaczy tak, tam jest Łeba. Mamy jezioro Łebsko i jadę tak. Tu jadę w dół. Żarnowska. I teraz jadę gdzieś tutaj, gdzieś trasą rowerową. Tej trasy rowerowej tutaj nie widać. No, ale jadę generalnie chcę jechać jakoś tak tutaj, objechać to Łebsko i wrócić. Jesteśmy w Słowińskim Parku Narodowym. Siadam na mojego rumaka i jedziemy. Pokażę Państwu parę kadr z samej trasy, jaka ona jest fajna. Jest piękna pogoda dzisiaj. Tak, i dojechałem do takiego informatora i mamy 8,5 km do Izbicy, do Łeby 4,5. Także dopiero 4,5 km zrobiłem. O, ale tu mamy oznakowany szlak. Tu mamy, że jest rowerowy, a tam mamy ten szlak Świętego Alberta, chyba się to nazywa, który prowadzi aż do Portugalii. Tak do końca to nie wiem. A teraz tu jest droga, tu jest droga, idzie, tu idzie droga. Tak do końca to nie wiem, gdzie mam jechać. Muszę sprawdzić to na aplikacji. Mogę spokojnie jechać tędy. Dobra. Jadę. Dojechałem po drodze na taką pierwszą atrakcję, takie stanowisko. I zobaczcie, jest to sukcesja na torfowisku wysokim. Przystanek 8/10 ścieżki przyrodniczej Żarnowska. I my tą ścieżką właśnie jedziemy. Tu mamy kod, który można sobie zeskanować. Proszę bardzo. I przejdziemy się tam. To jest taka ścieżka. Tutaj, o, zostawiam rower.
Dojechałem do miejscowości Gać. I tu mamy teraz tak, mamy 13 km do Łeby z tutaj i tu mamy 9 km do Kluki. Ja jeszcze Wam pokażę na mapie, jak to leci ta trasa. Już. Kluki, Izbica, Kluki. Tutaj. Tu dojedziemy. I podejrzewam, że stąd już będę musiał wrócić. Nie wiem, czy tu jechać, tu. Potem się wrócę. Najpierw muszę dojechać. Jeszcze 9 km mi zostało. Zaraz się napiję. Aj. No i z lasu wyjechałem, widzicie, i takie tutaj mamy jakąś taką mieścinę. No. Ale fajnie. No podoba mi się taka jazda. Super. Pójdziemy potem, pójdę pochodzić, zobaczyć, co tutaj mamy. O, tutaj jeszcze Wam kod QR jeszcze Wam dam, żebyście sobie mogli on ewentualnie zeskanować i poczytać o tym, jakby się ktoś tutaj wybierał. No ja naprawdę polecam tutaj rejony Łeby. Oczywiście całe wybrzeże polskie jest super, ale tutaj Wam polecam, bo jest ten Słowiński Park Narodowy, są wydmy, jest naprawdę co robić, jest dużo tras rowerowych, które ja też odkrywam dopiero. Ale tutaj Wam powiem, przez ten las jak jechałem teraz, czekajcie, odwrócę się do Was. Przez ten las jak teraz jechałem, to powiem Wam, że lepiej mieć opony trochę szersze niż takie szosowe, bo dużo tej drogi idzie, praktycznie połowa idzie w takim piachu, więc tutaj naprawdę rekomenduję Wam opony jakieś szersze. No ja tam daję radę na tych oponach, ale na pewno jakbym miał szersze opony, to by się jechało trochę lepiej. Co nam tu pokazuje? Tu nam pokazuje znowuż trochę inaczej te kilometry, bo tu nam pokazuje 10 kilometrów Kluki, o, 10 km Łeba i 11 Kluki, czyli jesteśmy tak generalnie w połowie. No. Dobra, ja się napiję wody. Ja się napiję wody i będę jechał dalej. Fajnie, no jadę w takie nieznane, bo tutaj nie znam tej trasy w ogóle. Dobra, to do następnego spotkania, do następnego wejścia.
Zobaczcie, dojechaliśmy teraz do rzeki Łeba. O, tu płynie rzeka Łeba. Ja stoję na moście i tutaj jest przystań właśnie dla kajaków, więc tutaj najprawdopodobniej stąd można płynąć kajakiem. Tak mi się wydaje, ale widzę, że tam jest jakiś znak. Dziwne to tam jest. Zaraz tam podpłyniemy. Jezus, podpłyniemy, podjedziemy. Przystań krajobrazowa, rzeka Łeba. Dobra. Wjedziemy tylko tutaj, bo tutaj są jakieś dziwne znaki. Tu pisze tak. Miejsce końcowe spływów Łebą, czyli aha, czyli co? Czyli dotąd można dopłynąć. Dotąd można dopłynąć, gdzieś stamtąd, to trzeba zobaczyć na mapie. 18 km w Gać. To takie dla mnie zrozumiałe dla mnie jest, bo Gać to my jesteśmy teraz w Gać. Więc płyniemy z tamtej strony, dopływamy tutaj i jesteśmy w Gać, 18 km. Czyli 18 km, no nie wiem, nie rozumiem tego trochę. No na pewno nie idzie dalej płynąć, bo tam się dopływa do morza. Więc tutaj jest jakiś zakaz, że nie wolno tam. Nie wiem dlaczego, prawdopodobnie ze względu na Słowiński Park Narodowy, ale żeby kajakiem nie można było płynąć. To jest mi bardzo dziwne. No nie ma więcej instrukcji. To chyba zapytanie dla tych, co na kajakach pływają, żeby podpowiedzieli, jak to rozumieć tutaj. No rozumiem, miejsce końcowe spływu, ale tu jeszcze jest jakiś... O, zjedziemy tu niżej. Tu też jeszcze jest jakiś znak drogowy, znaczy jakaś tablica informacyjna. O, tu. I tu mamy tak, co tu mamy? Łeba Gać. Aha, i tu mamy... Aha, bo my dopływamy, tu jest ta rzeka, z Lęborka możemy płynąć. Tu i jesteśmy tutaj. I tu dalej jest koniec, nie można. Tutaj trzeba... Tu jest, nie wiem co to oznacza, te czerwone. Czyli do samego jeziora nie można dopłynąć, tylko do tego miejsca, gdzie tu jesteśmy. A generalnie płynie się skąd? Ze Staniszewa. O, przez Lębork. No, to jest fajny spływ. Czas spływu 5-6 dni. Długość szlaku 104 km. Meta Gać, start Sianowo. Sianowo, czyli tu jest start. Tu jest start. I kończymy to tutaj w Gać, gdzie ja teraz tu jestem.
A to co tutaj mamy? Aha, tu mamy wszystkie rzeki. O, takie coś tu mamy. I to jest ten kawałek, ta rzeka. No tu jest więcej tego. Łupawa, Słupia, Wierzba, Wieprza. No ładnie, to tutaj jeszcze też przelecimy, żeby sobie to można było potem poczytać na jakimś stopie, na pauzie. Bardzo fajnie. A ostatnio się właśnie zastanawialiśmy z Hanią, czy można by kupić sobie kajak i po prostu na takie spływy tu jeździć i to by było bardzo ciekawe. Połączyć to z karawaningiem, żeby było po prostu co robić przy tym karawaningu, a nie tylko siedzieć przy przyczepie i <clears throat> to znaczy przy przyczepie, siedzieć przy kamperze i tu jeszcze jest jakaś taka ciekawa rzecz. O, propozycje spływów. No fajnie, infrastruktura tu jest fajna, taka ławeczka, tam jest kawałek wiaty, na pewno tam można sobie grilla odpalić. Tu widzę, że jest jakiś do... Tu się chyba te kajaki można sobie położyć, zapakować. Tam jest taki, że można samodzielnie można go znieść, zsunąć. No, a to jest miejsce chyba na grilla. Nie piszę tutaj do końca, co to jest, ale no chyba ktoś może grilla tu zrobić. No bardzo fajne miejsce. Dobra, nie przedłużamy, bo to trochę takiego gadania to nudzi. I jadę dalej. Kolejna atrakcja po drodze. I jesteśmy gdzieś też na jakimś historia torfowiska Bagna Izbickie. Idziemy zobaczyć, co to jest. To są bagna. Zobaczcie. Samotnie sobie jadę. Chciałem teraz zrobić przerwę, bo zabrakło mi prądu w telefonie, zabrakło mi w kamerze i stanąłem w takim polu. Naprawdę, no to już jest tutaj taka dzicz. Nic tutaj nie ma po prostu. No a i taką jeszcze drogą trelinkową pojadę do 5 km i będę w Klukach. Jadę, bo szkoda czasu, jest godzina przed 17. Planowo o 17 powinienem być. Rozmawiałem z ludźmi, z Łeby jechali to dokładnie tą samą trasą, którą ja. Mówią, że jest no fatalnie teraz będzie, bo ostatnie 1,5 kilometra do Kluk, a jedzie się przez jakieś takie bagna i kładki. No i pokazuje mi nawigacja, że tam powinienem za chwilę być. A oni mówią, że tu muszę poświęcić co najmniej pół godziny na to, żeby ten rower jakoś tutaj przeprowadzić. No zobaczymy.
Dobra, idę piechotą. Na razie. Mamy kolejną kładkę. I tutaj pchamy rower, bo no tu wszędzie są bagna pod spodem. No i kładka kolejna. I tak cały czas. Kawałek idzie, idę i za chwilę kładka. Także na rowerze nawet nie wsiadam na rower, bo no nie ma to sensu. Bo więcej będę skakał po tym rowerze niż... O, i kładka. Dobra, 1,5 kilometra to nie jest jakoś tak daleko. No widzicie, tu jest nawet informacja. Uwaga, szlak bagienny. Dla dobra przyrody bagna muszą być mokre. No i tak to tutaj, gdzieś tutaj to idziemy. Kluki, o, tu jesteśmy to. To jest to. Szlak z Kluk nad Pustynką i dalej do Izbicy prowadzi z krajem torfowiska Kluki. Choć przez najbardziej mokre miejsca przerzucono kładki, ścieżka jest błotnista i zwłaszcza po deszczach może być trudna do przebicia. Jeśli nie lubisz błota, zmień plany. Do Izbicy można dostać się także przez Smołdzino i Skórzyno. Także może to tak zrobię. Dojechałem do Kluk i będę się już zbierał z powrotem. Polatałem troszkę dronem, zobaczycie na filmie. No i będę wracał teraz z powrotem. Pokazuje mi godzina 40 minut. Do jeziora już nie idę, <clears throat> bo tam rowerem wjechać to się jedzie już w piachu, więc nie za bardzo mi się chce. I będę wracał teraz do Łeby. Także widzimy się, jak się coś ciekawego będzie po drodze działo. Słuchajcie, jak się Wam film podoba, to łapkę w górę poproszę. Poproszę, zasubskrybujcie kanał. Ja już będę kończył ten odcinek. Myślę, że jeszcze się ale może się połączymy jeszcze po drodze. Może coś się będzie jeszcze fajnego działo. Coś fajnego do zobaczenia będzie. Także na razie do zobaczenia i zapraszam na kolejny nasz film. Hej! Jestem już w drodze do Łeby. Zostało mi jeszcze 4 km, ale zobaczcie, jak tutaj pięknie jest.
No, już dojechałem. Jestem w Łebie w porcie, w knajpce. Przyszedłem coś zjeść jeszcze na kolację przed zamknięciem. Za chwilę zamykają. Pani mi zaoferowała pieczeń z frytkami i żurek. I to wszystko kosztuje 26 zł. Także cena nie jest jakaś zabijająca. Naprawdę knajpa jest super. Zresztą tu wam pokażę cennik. Jakie są ceny. Że nie ma jakiegoś szaleństwa, że jest jakoś niesamowicie drogo. Wiadomo, ryba może będzie troszeczkę droższa, ale nie są to jakieś setki. Ale jestem wykończony naprawdę. Zrobiłem no, już prawie 70 km dzisiaj, ale takiej po dłuższej przerwie pierwsze jeżdżenie. Zaraz będę jadł dobre jedzenie. Widzicie? Przedtem był żurek, a teraz jest takie pieczeń taka z frytkami. Dobra, ja jem, bo już jest godzina 21, a on teraz wypływa statek na wschód słońca. No, przepraszam, na zachód słońca. A ja jem. Jedę na kemping.